Przy stole zastawionym wszystkim, co się rusza. Mówimy o innych potrawach. Też jeszcze.
Mówicie.
Mówimy, a jemy to, co jest. Łakomstwo, łakomstwo, jeszcze raz łakomstwo.
A jak się miewa Jerzy?
Bardzo dobrze. Troszeczkę z chodzeniem, no niekiedy przecież mu coś tam nawala.
Mhm.
I tak przecież przeszedł tyle chorób, że <laughs> normalnego, tylko takiego tura jak on nie zwala to z nóg.
No właśnie. No właśnie, to jest taka niesamowita siła, prawda, charakteru.
Tak, prawda?
No.
Niesłychane. Imponuje mnie pod każdym względem.
A jak się poznaliście z Jerzym Hoffmanem?
Przy Prawie i pięści. Ja byłam tydzień, 10 dni po urodzeniu mojej jedynej córeczki. No i tak się stało, że zagrałam w Prawie i pięści.
I to było pierwszy film, który zrobiliście.
Tak, razem. A potem tak sporadycznie, co pewien czas, zawsze mi. Zresztą ja powiedziałam Jurkowi, że właściwie u niego mogę zagrać patyk od kaszanki. Wszystko jedno.
Mhm.
Dlatego, że zawsze ta propozycja jest jakaś godziwa. I taka, która odpowiada mi.
I możesz mu zawsze zaufać i zawsze ta rola jest, nawet jak jest niewielka, to jest duża.
Tak, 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 tak.
Prawda?